Cześć wszystkim, mam na imię Agnieszka i to jest mój kanał Kivsah. Kivsah to owca po angielsku. I dzisiaj kolejna część czytania apokryfów, szczególnie Testamentu 12 Patriarchów. I dzisiaj czytam Testament Judy i jest on zatytułowany O odwadze, chciwości i rozwiązłości. I apokryfy czytam z tej książki, Apokryfy Starego Testamentu, Prymasowska seria biblijna i to jest opracowanie i wstępy księdza Ryszarda Rubinkiewicza SDB, Oficyna wydawnicza Vocatio Warszawa. Oczywiście wiemy, że apokryfy pochodzą z jaskiń Qumran. Jeżeli nie wiecie, to radzę się tym zainteresować, bo bardzo fajna historia to jest. Wiele osób twierdzi, że są to fałszywe teksty, ale wiele też twierdzi, że są to prawdziwe. Jest dużo spekulacji na ten temat. Ja osobiście uznaję te teksty, nie wszystkie, bo wiadomo, ale te, które mają potwierdzenie w Biblii, czyli można znaleźć wersety, które wspominają o pismach, na przykład o księdze Henocha czy innych. Testament Patriarchów uznaję, dlatego czytam wam to. Fascynuje mnie strasznie to i może już zacznę, bo paplam mi się wydaje. Także tak, Testament Judy ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pół strony, także trochę to będzie długie, ale na pewno fascynujące. Dawno to czytałam, także nie pamiętam. Juda był jednym z ważniejszych braci, był chyba najbardziej takim walecznym i przedstawiał go lew, jak to powiedział w błogosławieństwach jego ojciec Jakub, czyli Izrael. Tak, jeżeli nie czytaliście Biblii, radzę wam przeczytać, radzę zainteresować się tymi tekstami apokryfalnymi. Apokryfy to nie znaczy zakazane, ale ukryte, także to też chciałam sprostować. Tu jest cały opis, jeżeli chcecie, to sobie zastopujcie i przeczytajcie. Bardzo ciekawe to jest. Książeczka kosztuje 150 zł, jeżeli ktoś chce zakupić. To nie jest sponsorowane absolutnie. Mogłam kupić inną książkę z apokryfami, wybrałam tą. Po polsku jest mało właśnie Starego Testamentu apokryfów i to jest chyba, nawet nie wiem, czy nie jedyna, ale dobra, paplam. Także tak, przepraszam Was ogromnie. W tym filmiku będę czytać oczywiście apokryfy, także zaczynam.
Testament Judy o odwadze, chciwości i rozwiązłości. Odpis słów Judy, które wypowiedział przed śmiercią do swych synów. Kiedy zebrali się, przyszli do niego, rzekł do nich: jako czwarty syn urodziłem się memu ojcu i matka nazwała mnie Judą, mówiąc: dziękuję Panu, że dał mi czwartego syna. W młodości byłem bystry i pilny, posłuszny ojcu memu na każde jego skinienie. Szanowałem matkę moją i siostrę matki mojej. Kiedy dorosłem, ojciec mój zapowiedział mi: staniesz się królem pomyślnie prowadzącym wszystkie sprawy. Pan okazywał mi łaskawość we wszystkich moich dziełach, w polu i w domu. Kiedy stwierdziłem, że biegnę równie szybko jak jeleń, schwyciłem go i przyodziałem posiłek memu ojcu. Przyrządziłem, przepraszam. Schwyciłem go, czyli jelenia, i przyrządziłem posiłek memu ojcu. W biegu pokonywałem gazelę i wszystko, co znalazło się na równinie, umiałem pochwycić. Złapałem dziką świnię i ujarzmiłem, lwa zabiłem i wydarłem jagnię z jego paszczy. Niedźwiedzia pochwyciłem za łapy, strąciłem z urwiska. I każde zwierzę, jakie zwróciło się przeciwko mnie, rozrywałem jak psa. Z dzikim odyńcem biegłem i pokonawszy go w biegu, rozdarłem na części. W Hebronie pantera napadła na psa, schwyciwszy za ogon, odrzuciłem ją i rozbiłem w pobliżu Gazy. Dzikiego byka pasącego się na polu schwyciłem za rogi, obracając ogłuszyłem go, przewróciłem i zabiłem. Kiedy zaś nadciągnęli dwaj uzbrojeni królowie kananejscy, aby zagrabić nasze trzody, a było z nimi liczne wojsko, ja sam wystąpiłem przeciwko królowi Sur. Pochwyciłem go i uderzeniem w nagolnicę powaliłem na ziemię i w ten sposób zabiłem. Także drugiego króla Tafue, siedzącego na koniu, zabiłem i tak rozproszyłem cały tłum. Król Achor, wywodzący się z gigantów, siedział na koniu, miotając pociski do przodu i do tyłu. Porwawszy kamień ważący 60 funtów, rzuciłem w konia i zabiłem. Walcząc z Achorem około 2 godzin zabiłem go. Przełamawszy na wpół jego tarczę, połamałem mu nogi. Kiedy ściągałem z niego pancerz, oto 8 jego towarzyszy zaczęło walczyć ze mną. Owinąwszy rękę kawałkiem płótna, rzucałem w nich kamieniami, zabijając 4 spośród nich. Pozostali zaś uciekli. Jakub zaś nasz ojciec zabił Beliza, króla wszystkich królów, o sile giganta, wysokiego na 12 łokci. Strach wielki padł na nich i przestali walczyć przeciw nam. To też ojciec mój był spokojny o wynik wojen, kiedy ja towarzyszyłem moim braciom. Dowiedziałem się bowiem dzięki widzeniu, że anioł mocy jest przy mnie zawsze, abym nie został pokonany. Bardziej zaciekła walka niż w Sychem rozgorzała przeciwko nam na południu. Stanąwszy do walki wspólnie z moimi braćmi, ścigałem 1000 mężów. Spośród nich zabiłem 204 królów. Zabiłem 204 królów. Wdarłem się też na mury wrogów, zabijając 2 innych królów. W ten sposób oswobodziliśmy Hebron i przejęliśmy wszystkich jeńców królewskich. Następnego dnia przybyliśmy do Aretan.
Miasta silnego, obwarowanego i niedostępnego, grożącego nam zniszczeniem. Wraz z Gadem podszedłem do miasta od strony wschodniej, Ruben natomiast i Lewi od strony zachodniej i od północy. Ci na murach, sądząc, że sami tylko jesteśmy, zwrócili się przeciwko nam. W ten sposób bracia ukryci z obydwu stron wdarli się na mury po drabinie i wkroczyli do miasta. Podczas gdy obrońcy nie wiedzieli o niczym, zdobyliśmy miasto ostrzem miecza. Tych zaś, którzy schronili się na wieży, ujęliśmy podpaliwszy wieżę. Kiedy odchodziliśmy, ludzie z Tafua zagarnęli naszych jeńców. Odbiwszy ich wraz z naszymi synami, ścigaliśmy wrogów aż do Tafua. Tam ich zabiliśmy. Miasto podpaliliśmy, plądrując wszystko, co w nim się znajdowało. Kiedy znajdowałem się przy wodach Chozeba, mieszkańcy Jabel wystąpili przeciwko nam, aby walczyć. Uderzyliśmy na nich i zabiliśmy ich sprzymierzeńców z Shilo. I nie daliśmy im możliwości wystąpienia przeciwko nam. Piątego dnia wyszli przeciwko nam ludzie z Machir dla zdobycia jeńców. Stanąwszy przeciwko nim, zwyciężyliśmy w bardzo ciężkiej walce, ponieważ wśród nich było wiele siłaczy. Zabiliśmy ich, zanim zdążyli nam przeciwstawić całą swoją siłę. Kiedy zbliżyliśmy się do miasta, niewiasty ich zrzucały na nas kamienie ze szczytu góry, na której było położone miasto. Wtedy ja z Symeonem, ukrywając się z tyłu, zdobyliśmy wzgórze i całe miasto zburzyliśmy. Następnego dnia doniesiono nam, że wojska dwóch królów w wielkiej liczbie ciągną przeciwko nam. Ja przeto i Dan, udając Amorejczyków, weszliśmy jako sprzymierzeńcy do ich miasta. Kiedy bracia nadeszli późną nocą, otworzyliśmy bramy i wszystkich mieszkańców wraz z dobytkiem wytrąciliśmy. A splądrowawszy wszystko, co posiadali, zburzyliśmy ich trzy obwarowania. Następnie skierowaliśmy się do Tamna, gdzie przebywali wszyscy uciekinierzy wrogich królów. Kiedy nas lżyli, rozgniewałem się i uderzyłem na tych, co byli na szczycie. Oni zaś obrzucali mnie kamieniami i pociskami i gdyby Dan, mój brat, nie walczył przy mnie, byłbym zginął. Stanęliśmy przeto mężnie przeciwko nim, a wszyscy uciekli. Odchodząc inną drogą, prosili mego ojca i zawarł z nimi pokój. I nie uczyniliśmy im żadnej krzywdy, jedynie nałożyliśmy na nich zobowiązania i zwróciliśmy wszystkich ich jeńców. Zbudowałem wtedy Tamna, a ojciec mój Rambael. Zbudowałem wtedy Tamna, a ojciec mój Rambael. Miałem lat 20, kiedy toczyła się ta wojna. Kananejczycy bali się mnie i moich braci. Miałem wtedy wiele bydła. Przełożonym pasterzy był u mnie Iran z Adullam. Kiedyś przyszedłszy do niego, zobaczyłem Barsana, króla Adullam. Rozmawiał z nami i przygotował nam przyjęcie. Zachęciwszy, dał mi córkę swoją Bessuę za żonę. Ona porodziła mi Era, Annana i Siloma. Dwóch spośród nich bezdzietnych zgładził Pan. Silom przeżył, a wy jesteście jego dziećmi.
Po naszym przybyciu z Mezopotamii do Labana, Jakub ojciec nasz i my także zachowywaliśmy pokój z Ezawem, bratem i synowie jego z nami przez lat 18. Po 18 latach w 40 roku mego życia Ezaw, brat naszego ojca, wystąpił przeciw nam z licznym i potężnym wojskiem. Ugodzony strzałą Jakuba upadł i śmiertelnie rannego poniesiono na górę Seir. Zmarł w drodze ku górom w Eiramna. My zaś ścigaliśmy synów Ezawa. Mieli oni miasto o murach z brązu i bramach z żelaza i nie mogliśmy wejść do niego, to też otoczywszy oblegaliśmy ich. Kiedy przez 20 dni nie otworzyli nam, na ich oczach stawiam drabinę i trzymam tarczę nad głową. Wdarłem się obrzucany kamieniami o ciężarze 3 talentów. Wszedłszy zatem zabiłem 4 ich siłaczy. Wdzierający się kolejno Ruben i Gad zabili innych 6. Wtedy poprosili nas o warunki pokoju. Poszliśmy więc za radą naszego ojca i zobowiązaliśmy ich do daniny. Dawali nam 20 miar pszenicy, 500 litrów oliwy i 500 miar wina, dopóki nie udaliśmy się do Egiptu. Po tym wszystkim Er, mój syn, wziął za żonę Tamar, córkę Arama z Mezopotamii. Er jednak był złym człowiekiem, a popadł w niedostatek z powodu Tamar, ponieważ nie pochodziła z Kanaanu. Jego to anioł pański zgładził trzeciej nocy i nie poznał jej na skutek podstępu swej matki. Nie chciał bowiem mieć z niej dzieci. W dniach zaślubin dałem ją Onanowi, aby wypełnił wobec niej obowiązki brata, ale i on w swej przewrotności nie poznał jej, chociaż żył z nią 1 rok. Kiedy mu zagroziłem, zbliżył się wprawdzie do niej, wyrzucając nasienie na ziemię zgodnie z poleceniem swej matki. Również i on umarł z powodu tego zła. Chciałem ją dać Silomowi, ale żona moja Bessue sprzeciwiła się, była źle usposobiona wobec Tamar, ponieważ Tamar nie była jak ona Kananejką. Wiedziałem dobrze, że złe jest plemię Kananejczyków, ale nierozwaga młodości zaślepiła me serce. Gdy zobaczyłem ją nalewającą wino, odurzonym winem uległem i obcowałem z nią. Ona to pod moją nieobecność poszła i wzięła Silomowi żonę z ziemi Kanaan. Dowiedziawszy się o tym, co uczyniła, złorzeczyłem jej w goryczy mej duszy. Również ona umarła z powodu złości synów swoich. W 2 lata po tych wydarzeniach Tamar już jako wdowa, usłyszawszy, że przyszedłem do strzyżenia owiec, włożyła strój oblubienicy i usiadła przed miastem przy bramie. Istniało bowiem prawo u Amorejczyków, aby nowo zaślubiona kobieta zasiadała przez 5 dni przy bramie jako nierządnica. Ponieważ ówód Hozeb upiłem się winem, nie rozpoznałem jej z powodu owego wina. Uwiodła mnie jej piękność podkreślona strojem. Nachyliwszy się do niej, rzekłem: przyjdę do ciebie. Odpowiedziała: Odpowiedziała mi: co mi dasz? Dałem jej moją laskę, pas i diadem królewski i poszedłem do niej, a ona poczęła. Potem nieświadom własnego czynu chciałem ją zgładzić. Ona jednak, posławszy mi po kryjomu zastaw, zawstydziła mnie. Przywoławszy ją, usłyszałem słowa, które nietrzeźwy wypowiedziałem w tajemnicy, obcując z nią. I nie mogłem jej zgładzić, stało się to bowiem od Pana. Zapytałem jednak, czy nie działa podstępnie innej, zabrawszy zastaw. I nie zbliżyłem się do niej aż do mej śmierci, ponieważ rzecz haniebną uczyniłem w całym Izraelu. Mieszkańcy zaś miasta powiedzieli, że w mieście nie ma żadnej nierządnicy. Tamta bowiem, skądinąd przyszedłszy przez krótki czas, zasiadała u bramy. Dlatego uznałem, że nikt nie dowiedział się o moim przyjściu do niej. Po tym wszystkim udaliśmy się do Egiptu, do Józefa z powodu głodu. Miałem wtedy 46 lat, a w Egipcie żyłem lat 73. A teraz, dzieci, słuchajcie tego, co wam przekazuję. Słuchajcie ojca waszego i strzeżcie wszystkich słów moich, pełniąc zalecenia Pana i będąc posłuszni przykazaniom Pana Boga. Nie idźcie za pożądliwościami waszymi, ani też za skłonnościami waszego umysłu w pysze serc waszych i nie chlubcie się mężnymi czynami waszej młodości. Wszystko to bowiem jest złem w oczach Pana. Ponieważ ja sam chełpiłem się, że podczas wojen nie uwiodła mnie twarz pięknej niewiasty, wyśmiewałem się z Rubena, brata mego, z powodu Bilhy, żony ojca mego, dlatego duch pożądania i rozwiązłości uderzył we mnie i uległem Besue, Kananejce i Tamar poślubionej moim synom. I powiedziałem do mego teścia: zasięgnę rady ojca i tak wezmę twoją córkę za żonę. On zaś pokazał mi z myślą o córce bardzo wiele złota. Był bowiem królem. Przyozdobiwszy ją złotem i perłami, sprawił, że nalewała nam wino podczas uczty z całym wdziękiem kobiecym. Wino oszukało moje oczy i rozkosz zaćmiła me serce. Zapragnąwszy jej, obcowałem i przekroczyłem przykazanie Pana oraz przykazanie ojców moich i wziąłem ją za żonę. I ukarał mnie Pan z powodu nierozwagi mego serca, tak że nie miałem radości z jej dzieci. Dzieci moje, nie upijajcie się winem, ponieważ wino odwraca umysł od prawdy, wywołuje poryw pożądania i oczy prowadzi na bezdroża. Duch rozwiązłości posługuje się winem jakby swym sługą dla rozkoszy umysłu. Jedno i drugie odbiera moc człowiekowi. Jeśli bowiem ktoś pije wino, tak iż staje się nietrzeźwy, poprzez nieczyste myśli zwraca umysł ku rozwiązłości. Ciało rozgrzewa, przygotowując je do uczynku nieczystego, a jeśli znajdzie się przedmiot pożądliwości, dopuszcza się grzechu i nie wstydzi się. Wino ma taką właściwość, dzieci moje, że odurzony nim człowiek nie uszanuje niczego. Również i mnie ono uwiodło i nie wstydziłem się wobec wielu w mieście, albowiem na oczach wszystkich skierowałem się do Tamar i popełniłem wielki grzech, odsłaniając zasłonę nieczystości moich synów. Po wypiciu wina nie zważałem na przykazanie Boga i wziąłem kobietę Kananejską za żonę. Dzieci moje, kto pije wino, potrzebuje wiele roztropności. Taka zaś jest roztropność w piciu wina. Pić tak długo, dopóki zachowuje się przyzwoitość. Kiedy przekroczy się tą granicę, duch fałszu wdziera się do umysłu i panuje nad nim. On to sprawia, że nietrzeźwy prowadzi wstrętne rozmowy, postępuje niegodnie i nie wstydzi się, ale chełpi się bezwstydem, uznając to za coś pięknego. Człowiek rozwiązły i bezwstydny królestwa nie zdobędzie, staje się bowiem niewolnikiem rozwiązłości, jak to było ze mną. Dałem bowiem moją laskę, to jest trwałość mego rodu, mój pas, to jest siłę oraz diadem, to jest chwałą mego królestwa. Odwróciwszy się jednak od tego wszystkiego, aż do starości nie spożywałem wina i mięsa. I nie znałem wesołych biesiad. I pokazał mi anioł Boga, który trwa na wieki, że kobiety panują zarówno nad królem, jak i nad nędzarzem. Królowi odbierają sławę, walecznemu siłę, ubogiemu ostatnie oparcie w ubóstwie. Zachowujcie zatem, dzieci moje, miarę w piciu wina. W nim bowiem mieszkają cztery złe duchy: pożądliwość, gwałtowność, nieumiarkowania, brudnego zysku. Jeśli pijecie wino w radości z bojaźnią Bożą i umiarem, będziecie żyli. Jeśli zaś pijecie bez umiaru, bojaźń Boża odejdzie, pozostanie nietrzeźwość, a wtargnie bezwstyd. Jeśli jednak chcecie żyć godnie, w ogóle powstrzymujcie się od wina, aby nie zgrzeszyć słowami pychy, kłótliwością, obmową, przekroczeniem przykazań Bożych i nie zginąć przed czasem. Wino odsłania tajemnicę Boga i ludzi, jak i ja odsłoniłem przykazania Bożej tajemnicy ojca mego Jakuba, niewieście kananejskiej Bessue, chociaż Bóg zabronił je odsłaniać. Wino staje się także powodem wojny i zamętu. Nakazuję wam, dzieci moje, nie miłować pieniędzy, ani nie przyglądać się pięknu kobiet, albowiem pieniądzem i pięknością uwiodła mnie Bessue Kananejka. Wiem także, że z powodu podwójnego owego zła mój ród pogrąży się w grzechu. Nawet roztropni spośród synów moich pobłądzą i osłabią królestwo Judy, które dał mi Pan ze względu na moje posłuszeństwo ojcu. Nigdy bowiem nie zasmuciłem Jakuba, ojca mego, ale pełniłem wszystko, co mi polecił. Abraham, ojciec mego ojca, błogosławił mi, życząc, abym był królem w Izraelu. Także Izaak błogosławił mi w podobnych słowach, dlatego wiem, że ze mnie powstanie ród królewski. W księdze Henocha Sprawiedliwego przeczytałem, jakich to grzechów dopuścicie się w czasach ostatnich. Strzeżcie się przeto, dzieci moje, rozwiązłości i chciwości, słuchajcie Judy waszego ojca. Te bowiem rzeczy oddalają od prawa Bożego, zaślepiają rozeznanie duszy, uczą pychy, nie zezwalają, aby człowiek okazywał miłosierdzie drugiemu człowiekowi. One to pozbawiają duszę wszelkiej szlachetności, sprowadzają cierpienia i udręki, odbierają sen i osłabiają ciało.
Przeszkodą stają się przy składaniu ofiary, sprawiają, że człowiek zapomina o dziękczynieniu, nie słucha poleceń proroka, a słowu pobożności jest niechętny. Jako niewolnik dwóch namiętności sprzeciwiających się Bożym przykazaniom nie potrafi być posłusznym Bogu, ponieważ zaślepiają one jego duszę tak dalece, że za dnia postępuje jak w nocy. Dzieci moje, chciwość prowadzi ludzi do bałwochwalstwa, ponieważ zmyleni bogactwem za bogów uznają to, co nie istnieje. Chciwość pieniędzy sprawia, że ten, kto jej służy, popada w szaleństwo. Przez pieniądze straciłem moich synów i gdyby nie pokuta ciała, uniżenie duszy oraz modlitwy Jakuba, ojca mego, umarłbym bezdzietny. Ale Bóg ojców moich, miłosierny i łaskawy, wiedział, że uczyniłem to w nieświadomości. Zaślepił mnie bowiem duch fałszu i stałem się nierozumny jak człowiek, jak ciało pogrążone w grzechach. I poznałem własną słabość, ja, który uważałem się za niezwyciężonego. Wiecie już, dzieci moje, że dwa duchy zajmują się człowiekiem, duch prawdy i duch fałszu. Pośrodku znajduje się duch rozeznania umysłu, który zwraca się tam, gdzie chce. Czyny prawdy i fałszu wypisane są w sercu człowieka. Pan zna jedne i drugie. Nie ma takiej chwili, w której mógłbym się ukryć czyny ludzi. W której mogłyby się ukryć czyny ludzi, ponieważ człowiek sam wypisuje je w głębi serca przed Panem. Duch zaś prawdy poświadcza wszystko i oskarża ze wszystkiego. I rumieni się grzesznik wobec własnego swego serca i nie może podnieść swego oblicza ku sędziemu. A teraz, dzieci, umiłujcie Lewiego, abyście przetrwali. Nie wynoście się ponad niego, abyście nie zostali wygubieni. Mnie bowiem Pan dał królestwo. Jemu zaś kapłaństwo i podporządkował królestwo kapłaństwu. Mnie przekazał to, co na ziemi, jemu to, co w niebie. Jak niebo przewyższa ziemię, tak kapłaństwo Boga przewyższa ziemskie królestwo. Jego ponad ciebie wybrał Pan, aby był w jego bliskości, aby spożywał ofiary z jego stołu oraz pierwociny, wyborny posiłek z synów Izraela. I staniesz się dla nich jak morze. Jak bowiem na morzu sprawiedliwi i niesprawiedliwi i miotani wichrem, jedni wzbogacają się, drudzy idą w niewolę, tak również w tobie znajduje się cały rodzaj ludzki. Jedni zagarnięci w niewolę znajdują się w niebezpieczeństwie, inni zabierając stają się bogatymi. Ci, którzy mają władzę, są niby potwory morskie pochłaniające ludzi jak ryby. Wolnych synów i córki uczynią niewolnikami, domy, pola, trzody, dobytek zagrabiają. Ciałami wielu niegodziwie karmić będą kruki i sępy, postąpią w złym, wyróżniając się chciwością. Fałszywi prorocy staną się jak wiry niebezpieczne i wszystkich sprawiedliwych prześladować będą.
Pan dopuści na nich rozłamy i walki nieustanne trwać będą w Izraelu. Królestwo moje przepadnie obcym, dopóki nie przyjdzie zbawienie dla Izraela. Dopóki nie objawi się sprawiedliwość Boga, aby Jakub mógł zamieszkać w pokoju, a z nim wszystkie narody. On zachowa potęgę królestwa mego na wieki. Uroczyście bowiem zaprzysiągł Pan, że królestwo moje i mego potomstwa nie ustanie po wszystkie dni aż na wieki. Wielki jest mój smutek, dzieci, z powodu rozwiązłości magii i bałwochwalstwa, których dopuścicie się na szkodę królestwa, podążając za brzuchomówcami, wróżbiarzami i demonami fałszu. Córki wasze uczynicie tancerkami, nierządnicami i przyłączycie się do czynów haniebnych pogan. Dlatego Pan sprowadzi na was głód i zarazem śmierć i miecz karzący, oblężenie, psy dla rozszarpania, szyderstwa przyjaciół i wrogów, chorobę i utratę oczu, zabójstwo dzieci, uprowadzenie kobiet, grabież majątku, spalenie świątyni Boga, spustoszenie kraju i niewolę pośród narodów. Niektórych z was okaleczą jako eunuchów dla swoich niewiast. Kiedy jednak nawrócicie się do Pana w czystości serca, skruszeni i postępujący według wszystkich przykazań Boga, wówczas Pan spojrzy na was w miłosierdziu i w miłości, wybawiając was z niewoli wrogów waszych. Po tym wszystkim wzejdzie dla was gwiazda z Jakuba w pokoju i powstanie człowiek z mego potomstwa, jakoby słońce sprawiedliwości, postępujący z synami ludzkimi w łagodności i sprawiedliwości, a żaden grzech w nim się nie znajdzie. I otworzą się nad nim niebiosa wylewające błogosławieństwo Ducha Świętego Ojca. On ześle na was ducha miłości i staniecie się dla Niego dziećmi w prawdzie i postępować będziecie według Jego pierwszych i ostatnich przykazań. On jest latoroślą Boga Najwyższego i prawdziwym źródłem życia dla każdego stworzenia. Wtedy to zabłyśnie berło mego i prawdziwym źródłem... Aha. Wtedy to zabłyśnie berło mego królestwa i z korzenia waszego wyrośnie pień. Wyrośnie pień. Z niego powstanie berło sprawiedliwości dla narodów, aby osądzić i zbawić wszystkich, którzy wzywają Pana. A potem Abraham, Izaak i Jakub powstaną do życia, także ja i bracia moi będziemy sprawować władzę w pokoleniach Izraela. Pierwszy Lewi, ja drugi, trzeci Józef, czwarty Beniamin, piąty Symeon, szósty Izachar i w ten sposób kolejno wszyscy. I Pan pobłogosławi Lewiego, anioł oblicza, mnie moce chwały Symeona, Rubena pobłogosławiły niebiosa, Izachara ziemia, Zabulona morze, Józefa góry, Beniamina namiot, Dana gwiazdy, Neftalego obfitość, Gada słońca, Asera oliwa. I będzie jeden lud Pana i jeden język, i nie będzie ducha fałszu Beliara, czyli diabła, albowiem zostanie wrzucony do ognia na wieki. Ci, którzy umarli w smutku, powstaną w radości, ci zaś, którzy w ubóstwie, zostaną wzbogaceni przez Pana. Którzy w niedostatku będą nasyceni, którzy w słabości staną się mocni, ci, którzy umierali dla Pana, pobudzą się do życia.
A jelenie Jakuba biec będą w radości, orły Izraela lecieć będą z weselem. Bezbożni zaś cierpieć będą, grzesznicy narzekać, a wszystkie narody chwalić będą Pana na wieki. Zachowujcie zatem, dzieci moje, w całości prawo Pana, ponieważ jest ono nadzieją dla wszystkich postępujących Jego drogą. I rzekł im: w wieku 119 lat umieram dzisiaj w waszej obecności. Nie chowajcie mnie w bogatej szacie i nie rozcinajcie moich wnętrzności dla balsamowania. Tak bowiem zwykło się czynić królującym, ale zabierzcie mnie ze sobą do Hebronu. To powiedziawszy, Juda umarł. Synowie wykonali wszystko, co im polecił i pochowali go w Hebronie wraz z jego ojcami. Amen. Wyszło 25 minut, także tak. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że coś wynieśliście. Jak widzicie, jest nawiązanie do Księgi Henocha, do Apokalipsy Świętego Jana, jest nawiązanie do całego Nowego Testamentu, wspominając o Mesjaszu. Także tak. Będę się żegnać. Mam nadzieję, że jesteście cali, zdrowi i błogosławię Wam. I życzę wszystkiego dobrego i żegnam się. Pa, pa.